Jak wyobrażacie sobie swoją emeryturę i starość? Co będziecie robili, gdzie mieszkali, czy w ogóle myślicie o tym?
No właśnie, my tak naprawdę nie wiemy. To znaczy mamy tam kilka wizji i na pewno wydaje mi się, że nasze życie nie będzie związane z Warszawą, czy będzie związane. Wydaje mi się, że raczej będziemy uciekać w jakieś ciche i spokojne miejsca. Mamy kilka opcji, kilka możliwości i... <laughs>
Słuchajcie, <laughs> nie wiem, czy widzieliście, jak podskoczyłam na łóżku, ale tego jeszcze nie było.
Hanka właśnie wstała i przyszła do nas.
Z drugiego pokoju Hania, którą pierwszy raz położyliśmy na łóżku Heli wyższym, miałam na drzemkę. Myśleliśmy, że jak się obudzi, zacznie płakać, zawoła nas. Ona po prostu wzięła lalkę za włosy i z nią przyszła tu do pokoju. Czy myślimy o tym, jak to będzie na emeryturze? Mamy nadzieję trochę zwolnić i ja bym chciała móc się dalej jakoś realizować, żyć, nie wegetować, tak jak na przykład wiele osób takich, nie wiem, po 60, gdzie to wiek jest jeszcze po prostu, gdzie to w ogóle wiek do, nie wiem, umierania, czy w ogóle do się, wiecie, do załamywania rąk, że to już jest starość. My jesteśmy bardzo, bardzo otwarci i tak naprawdę dziś jesteśmy tu, a za miesiąc możemy być gdzie indziej. Nie jesteśmy tacy zakorzenieni tutaj, osadzeni, że nie przywiązujemy do tego aż tak ogromnej wagi. Gdzie jesteśmy, ważne, że razem.
I ważne, żebyśmy się dobrze czuli w tym miejscu.
Macie jakiś sposób na usypianie dzieci? Marcin starsze, ty młodsze, osobno czy razem z wami w łóżku?
To się jakby dynamicznie zmienia u nas w zależności od okresu, przez który przechodzimy. I przez bardzo, bardzo długi okres czasu był jasny podział usypiania. Kafi miała na głowie Hankę, ja się zajmowałem Helą i codziennie był ten sam schemat, natomiast od pewnego czasu ten schemat trochę się zmienił i w tej chwili jest tak, że co drugi dzień robimy zamianę, czyli jednego dnia ja usypiam Helę, Kafi Hankę, a później się zamieniamy. I Hela jakby sama się tego domagała, ponieważ ja czytałem jej książki tylko po angielsku, opowiadałem jej bajki tylko po angielsku, natomiast Kafi czytała tylko po polsku. I widać było, że w pewnym momencie Hela bardzo chciała mieć czytane książki po polsku i chciała mieć też ten kontakt z mamą, więc w tej chwili jest tak, że robimy to na zmianę.
I Hela często wybiera sobie, no dobra, no to może dzisiaj mama mnie będzie <laughs> usypiała, a dzisiaj mam ochotę na tatę i wiecie, właściwie to ona nam tu dyktuje warunki.
Ale staramy się trzymać, żeby tam co drugi dzień się wymieniać. I co śmieszniejsze jest, śmieszne jest w tym wszystkim to, że jak usypiam Hankę, to zajmuje mi to połowę czasu, który poświęcę na to Kafi.
Kolejne pytanie. Mnie ciekawią Twoje tatuaże, Kafi. Dodam tylko, że podobają mi się i pasują. Ile ich razem masz? Czy ten na ręce ma jakieś szczególne znaczenie? Z czego się śmiejesz? Mam 4 <laughs> tatuaże. Musiałam je policzyć w głowie. No tak, 4 tatuaże. Czyli tutaj za uchem, to jest mój najstarszy tatuaż. Tu na ręce, na ramieniu i na żebrach. Każdy tatuaż ma dla mnie szczególne znaczenie i każdy jest wyjątkowy, przemyślany. Nie są to tatuaże takie jakby wybrane z katalogu. Wiecie, czasami przychodzimy, chcemy mieć koniecznie tatuaż, nie wiemy jaki, kartkujemy katalog, wybieramy, o dobra, zrób mi delfinka, mamy delfinka, nie. Więc tutaj mam Ganesha. Ganesh jest związany z Indiami, z naszą podróżą, ponieważ to tam właśnie została poczęta Helena. I jest zakończona jego trąba szczypcami skorpiona, ponieważ jest to znak zodiaku Heli. Także to jest taka historia związana z miejscem poczęcia i z znakiem zodiaku naszego pierwszego dziecka.
Z naszą podróżą.
Kwiaty to są peonie, to jest mój ulubiony zdecydowanie kwiat. To jest kwiat z naszego ślubu. Miałam taki bukiecik ślubny z peonii i peonie były na stołach naszych.
To jest również pytanie, na którym poległem podczas naszego quizu walentynkowego.
Tak. Powiedziałeś, że lilia jest moim ulubionym kwiatem. Zdecydowanie peonia. I mam jeszcze za uchem napis, na żebrach napis.
No ale na żebrach ten napis, on jest dosyć też fajny i dosyć ciekawy, bo razem go sobie robiliśmy.
Tak.
I to jest tekst naszej piosenki, która wiąże się z naszymi początkami i ty masz, ja mam dwa pierwsze wersy, ty masz dwa kolejne wersy.
Tak.
To jest
Tak, jest to very romantico historia. Czy Martin do Hani też mówi w języku angielskim?
Come sweetheart.
No to słyszycie, że mówi.
<laughs> To ja przejmę teraz czytanie pytań, bo Kafi będzie zajęta.
To skończyłam.
Gdybyście mieli szansę wyjechać gdzieś na stałe poza granice Polski, to jaki kraj byście wybrali, gdzie chcielibyście mieszkać i wychowywać swoje dzieci? Ja myślę, że wybralibyśmy kraj, gdzie jest ciepło.
Tak.
<laughs> Dlatego, że obydwoje uwielbiamy ciepłe promienie słoneczne, lubimy się wygrzewać na słońcu i słońce daje nam energii do działania. Urodziliśmy się w lato i to jest motor napędowy naszego życia. Potrzebujemy go bardzo, więc tam, gdzie jest ciepło i gdzie jest słonecznie. Natomiast jeśli chodzi o konkretną lokalizację, tak naprawdę myślę, że wszystko nam jest jedno, bo tak staramy się kierować naszym życiem, aby naszą pracę można było wykonywać z każdego zakątka świata, bylebyśmy mieli tylko dostęp do internetu. I myślę, że jesteśmy na bardzo dobrej drodze, żeby osiągnąć zamierzony cel.
Co ty najbardziej cenisz sobie w Martinie Kafi? Jakieś dwie cechy, gdybyś miała wymienić, to samo pytanie do Martina. Dwie cechy, które najbardziej cenisz w Kafi. Ja zacznę.
Dobrze.
<laughs> Co ja sobie najbardziej cenię w tobie? Masz taką fajną zdolność do oceniania bieżących wydarzeń, tego, co się dzieje w naszym życiu, z zupełnie innej strony niż ja. Że
No ale to każdy. Postawisz dwie osoby, każda.
tak, ale oczywiście, natomiast bardzo cenię sobie tą twoją taką zdrową rozsądkowość, że nie jest ona... Wiadomo, że nie zawsze się udaje i tam, wiesz, czasem jest tak, że mówię ci, żebyś nie mierzyła innych swoją miarą i tak dalej, natomiast ogólnie wydaje mi się, że właśnie podchodzisz tak na maksa zdroworozsądkowo i tak analitycznie, chociaż twierdzisz, że nie masz analitycznego umysłu, ale uważam, że na przykład pewne sytuacje jesteś w stanie ocenić w sposób bardzo analityczny i rzeczowy. Taki pozbawiony emocji, bo wiadomo, że emocje czasem są złym doradcą i masz taką zdolność i strasznie mi to imponuje. Nawet nie mówiłem tego nigdy tobie, więc jesteś zdziwiona, ale
No właśnie, pierwsze słyszę, no to jestem... Analizuję teraz, moje trybiki tu pracują nad tym, co ty właśnie powiedziałeś.
<laughs> tak, ale to jest takie na czysto, jak teraz się zastanowiłem nad tym, jak przeczytałem to pytanie. Więc to też nie jest tak, że jakby przygotowywaliśmy się do tych pytań i mieliśmy w głowie odpowiedzi, tylko na bieżąco jakby lecimy na spontanie, bo uważam, że to jest najfajniejsze i takie najbardziej prawdziwe.
Lecimy na spontanie, na żywioł.
Natomiast druga cecha, która jest, to jest taka, tu już jakby się powtórzę, bo kiedyś o tym rozmawialiśmy, to jest ciepło, które od ciebie bije. I taka naturalność w tym, co robisz, nie ma tam nic wymuszonego. Jesteś po prostu sobą, niezależnie od sytuacji i kocham twoje piękno, takie twoje wewnętrzne piękno, nie tylko zewnętrzne, bo oczywiście nie ulega wątpliwości, że jesteś piękną osobą, ale to wewnętrzne piękno, które jest, ten taki spokój wewnętrzny i taka siła, która w tobie tkwi. Strasznie mi to
Czyli jednak jest spokój, o którym piszą inni. Nie wiem, to mnie zadziwia.
jest. Jest. I rozmawialiśmy o tym nieraz.
Dwie cechy, które najbardziej cenię w Martinie. Jedna to jest pomoc innym. Słuchajcie, on jest zawsze chętny do pomocy innym i nieważne, która jest godzina, nieważne co się dzieje, nieważne czy mamy miłych czy niemiłych sąsiadów, on zawsze jest skory do pomocy. Jakiś czas temu był mróz, w ogóle śnieg, a on rano w ogóle, ja mówię, gdzie on się podziewał? On rano pomagał pani z samochodem, który nie chciał się odpalić, mimo że sam gdzieś tam jechał później na spotkanie, to w ogóle no tam jakieś tam cudawianki odstawiał, żeby ona mogła wyruszyć do pracy. I tak samo no, takich przykładów mogłabym podawać wiele. Jest strasznie uprzejmy i pomocny i to jest super cecha.
Która też na początku strasznie mnie w nim drażniła, bo jego znajomi i przyjaciele dzwonili do niego i walili drzwiami i oknami, jak potrzebowali pomocy, to zawsze o każdej porze wiedzieli, że mogą się do niego zgłosić, a on im zawsze pomoże kosztem na przykład moim wtedy, no bo rzucał wszystko i w ogóle biegł im pomagać. Teraz trochę się opanował i
Teraz się opanowałem, bo mam mniej znajomych. <laughs>
mniej znajomych to też, ale no jest to bardziej gdzieś zbilansowane i zrównoważone. Natomiast no, jest to niewątpliwie bardzo fajna cecha i też jest no oczywiście mi czy dzieciom tak samo pomocne. Jak go o coś poproszę, zawsze to jest zrobione i zawsze mi w tym pomoże. I druga taka cecha, którą trudno mi było właśnie nazwać, trudno i zastanawiałam się bardzo długo nad tą cechą, to jest jego wszechstronność. I myślę, że bardzo mało to śpiewa Hania. Ona też chce opowiedzieć o tacie, czyli ma wiele do powiedzenia. To jest jego wszechstronność, bo naprawdę ja jestem w szoku, jak można ogarniać po prostu tyle rzeczy, nie wiem, rzeczy związane z jakimiś właśnie komputerami, z techniką, z zrobieniem strony, zrobieniem loga, z zrobieniem zakupów, z zrobieniem obiadu, z zabawą z dziećmi. Więc jego wszechstronność, którą mi trudno było jakby sprecyzować i nazwać, ale to, że na przykład właśnie odwozi Helę do przedszkola i przyjeżdża z pięknym bukietem czerwonych tulipanów i że w ogóle gdzieś tam z tyłu głowy o tym myśli, jego wrażliwość, także to już pewnie jest kolejna cecha, bo strasznie mało jest, albo nie mało, ale do tej pory ja mało poznawałam tak wrażliwych facetów.
Często słyszałam, że dzieci, które są dwujęzyczne, od narodzin słyszą dwa języki, mają długo problem z mową, zaczynają się odzywać naprawdę późno. Jak to było u Was? W jakim wieku Hela zaczęła rozmawiać? Bo po filmikach widziałam, że super sobie radzi. Obserwuję inne dwujęzyczne dzieci i widzę, że sprawia im to problem. Też słyszeliśmy taką historię, że dzieci dwujęzyczne później zaczynają mówić. Natomiast wydaje mi się, że u nas takim katalizatorem szybkiego rozpoczęcia mówienia przez Helę było to, że myśmy strasznie dużo do niej mówili od samego początku. Jeżeli już w momencie, kiedy była takim małym glonem i przyprowadziliśmy ją do domu, to myśmy codziennie jej wszystko mówili. Co robimy, co to jest, co to jest, gdzie teraz idziemy. I nigdy nie było tak, że ją zlewaliśmy. I tak praktycznie było przez cały ten okres aż do dzisiaj, że dużo rozmawiamy, nie zbywamy jej pytań i staramy się jej wszystko tłumaczyć w miarę możliwości rzetelnie, ale oczywiście Te nasze informacje są przystosowane do jej wieku. I nawet jeżeli teraz na przykład rozmawiamy <laughs> o planetach, bo ją interesują, bo składaliśmy układ słoneczny niedawno, więc się zajarała w ogóle planetami i tak dalej, więc jej opowiadam o tych planetach. Jest ciekawa, więc staramy się po prostu na bieżąco jej wszystko tłumaczyć. To te rzeczy, o które nas pyta i te, które ją ciekawią i interesują. Śmieszna sytuacja, bo ostatnio rozmawialiśmy o echu, bo bardzo ją interesowało, jak to jest, że to echo się robi i tak dalej, więc rozmawialiśmy o falach dźwiękowych niewidocznych z trzylatką, więc jest śmiesznie. A jakoś tam sobie abstrakcyjnie jakby to wszystko przyswaja i wydaje mi się, że tutaj tkwi nasz sukces z tym, że Hela bardzo, bardzo, bardzo szybko zaczęła mówić i ma bardzo bogaty zasób słów. Plus oczywiście książki, które jej czytamy codziennie w ilościach po prostu kosmicznych, zarówno w ciągu dnia, jak i wieczorem przed pójściem spać. Więc ja myślę, że tak naprawdę to tylko i wyłącznie o to chodzi. Plus być może jakieś tam uwarunkowania genetyczne, bo nie każde dziecko rozwija się w tym samym tempie, więc nie wiem, nam się po prostu poszczęściło. Czy Martin mówi do Hani po angielsku i czy Hela rozmawia z nim po angielsku, czy nadal usiłuje po polsku? Więc tak, ja do Heli, do obu dziewczyn cały czas mówię po angielsku. Helka w dalszym ciągu mówi do mnie po polsku. Wynika to przede wszystkim z faktu, że jestem jedyną osobą, z którą ma takiej...
Po polsku, po angielsku do ciebie mówię.
Momencik, zaraz do tego dojdę. Usiłuje w głównej mierze mówić ze mną po polsku, ale pewnie wynika to z faktu jej zasobu słów i pewnej swobody, którą czuje w danym języku, ponieważ jestem jedyną osobą poza nauczycielką angielskiego w przedszkolu,
Hania.
z którą ma możliwość porozmawiania po angielsku i wydaje mi się, że czasem jej ciężko ubrać swoje myśli w słowa angielskie i czasem miesza polski z angielskim, czasem mówi tylko po polsku. Natomiast zauważyłem ciekawy fakt, że był taki okres wzmożonej pracy zawodowej u mnie, kiedy nie mogłem poświęcić tyle tego czasu, ile poświęcałem wcześniej naszym dzieciom. I nie bawiłem się tak często z Helą, jak robiłem to wcześniej. I miało to jakby swoje implikacje w tym, że Hela mniej mówiła po angielsku. Natomiast od 2 dni widzę, od 2 dni, słuchajcie, że poświęcam więcej czasu Heli, bawię się z nią i oczywiście podczas zabawy jest tylko i wyłącznie angielski. I widzę, że też zaczęła więcej mówić po angielsku, więc uważam, że to jest skorelowane ze sobą. Im więcej czasu poświęcam Heli na zabawę i interakcję z nią, tym więcej jakby ona też stara się mówić, więc będę to obserwował i zobaczymy, jak to wygląda, ale na razie od kilku dni jest tendencja zwyżkowa.
A wasze ulubione filmy na ten temat tworzy się od jakiegoś czasu post na bloga. Ty mówisz, żeby nie mieszać bloga tutaj.
<laughs> Orety.
Także no właśnie.
To znaczy, słuchajcie, no ta lista jest dosyć
Zależy jaki właśnie gatunek, tak? No mamy swoje ulubione komedie romantyczne, mamy swoje ulubione sensacyjne.
science fiction i tak dalej, więc może po prostu, żeby się tutaj nie rozwodzić już zbytnio nad tym tematem, śledźcie naszego bloga, bo tam opiszemy wszystko dokładnie i myślę, że to będzie chyba najfajniejsze, bo i tam damy linki do trailerów i krótkie opisy filmów, a tak naprawdę o naszych filmach i serialach i książkach moglibyśmy zrobić cały jeden odcinek na YouTubie.
Tak.
Albo nawet dwa. Czy jak czas i finanse pozwolą, gdzie planujecie wyjechać, ale tak dalej? Indie? Ja myślę, że Indie już takie są przejedzone przez nas i...
Na pewno chcielibyśmy zobaczyć Filipiny. Na pewno mi się marzy w ogóle Bali, Zanzibar. To są miejsca takie, no, takie topowe.
Meksyk. Nie wiemy tak naprawdę.
No ale tak naprawdę z drugiej strony rozmawiamy często o Barcelonie, o Hiszpanii w ogóle, także tych miejsc jest dość sporo.
One się wiążą przede wszystkim z zasobnością naszego portfela, bo wiadomo, że przelot do Azji całą rodziną kosztuje całkiem sporo, ale później się to jakby wyrównuje przez jakby koszty życia na miejscu. Z kolei Europa i ciepła Europa, południe Europy jest bliżej, ale koszty tego życia są większe, więc tak naprawdę nie wiemy jeszcze i wszystko zależy od tego, jak będzie wyglądał nasz standing finansowy.
Dokładnie. Wasze pierwsze spotkanie, miłość od pierwszego czy od drugiego spojrzenia?
No, kafe od drugiego, ja od pierwszego.
Od pierwszego?
<laughs> No pewnie, że tak.
U mnie zdecydowanie od drugiego albo i od trzeciego. Nie no, generalnie nie od pierwszego.
<laughs> My w ogóle zrobimy tak, tutaj teraz pojawia się link do naszego pierwszego odcinka pod tytułem Jak się poznaliśmy i nie pozabijaliśmy. I tam jest wszystko fajnie wyjaśnione, myślę, i nie ma sensu powielać już tego. Więc zapraszamy tutaj na dole.
Dokładnie tak.
Okej, to by było chyba tyle pytań, które otrzymaliśmy od Was. Mam nadzieję, że zaspokoiliśmy Waszą ciekawość i
Daliśmy radę, wow, jestem pod wrażeniem, bo byłam pewna, że będziemy to w ogóle robić, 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 że nabieramy chyba wprawy, jesteśmy, no nie wiem, może coraz bardziej konkretni.
nabieramy wprawy. High five'ka.
Piątka. W każdym razie dziękujemy za Wasze pytania.
Dziękujemy, mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z naszych odpowiedzi. Jeżeli nie, no to cóż, też mówiliśmy o granicach, pewne granice są i musimy je jasno sobie postawić, nawet jeżeli one są dosyć takie szerokie. No i co? Fajnie, że tu jesteście z nami. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału.
Jak to mówi dzisiejsza młodzież, dajcie suba.
Do zobaczenia!
Hej, pa, pa!